Patrzcie na to, co tu się wyprawia. Przecież to jest jakiś obłęd. Wszystko pod nogami, ale mniejsza z tym. To jest w ogóle jakiś kosmos. Muszę ustawić poziom. Patrzcie tylko na to. Jeszcze I S O. Patrzcie na to. Tu jest e, południowo, południowy zachód. W tym miejscu jest południowy zachód. I tu już się zaczynają obłoki srebrzyste. Ale patrzcie jakie. One są ogromne. Wiadomo, nie tak jak w niedzielę. W niedzielę był boom. Tylko takie bardziej szarpane struktury. To pięknie ta mgła w ogóle. Bo, wow. Ale to, co jest tutaj. Wow. Tutaj mamy Wenus. I tutaj mamy wschód. Tutaj już jest wschód. Obłoki są na pół. Nie wiem jak to nazwać. No może nie, nie nieba, ale w kierunku. Patrzcie tu. Jakie struktury. Wow, nie wiem co jest prawda, co jest w tym momencie piękniejszego. Czy te obłoki srebrzyste, czy kometa New, Neowise, Newise, która się w nich znajduje. Tutaj mamy jedną gwiazdkę na M, której nazwy nawet nie będę próbował wymówić. Natomiast niżej, yy, tylko muszę znaleźć, gdzie ona jest. Tam jest gwiazdka. A gdzie mamy kometę? Hmm. Przybliżymy, no ale w każdym razie skończymy z obłokami. Patrzcie na te obłoki. Na te struktury. Wow. Po prostu coś niebywałego. Piękne fale. Piękne. To są te, te fale są piękne. Chmura burzy koncepcję, wiem. Ale te fale tu, naprawdę nie wiem, co jest piękniejszego. Ale zajmijmy się naszą kometą. O, tego trzeba jeszcze znaleźć.
To jest nasza gwiazdka. Więc kometa powinna być gdzieś tutaj niżej. Czyżby była w tych srebrach? Bardzo na to wskazuje, że ją srebra po prostu zasłoniły w tym momencie. Bo powinna tutaj być. O, jest! Chyba to ona. Teraz zobaczymy. Nie, to nie ona. Chociaż tak, to nasza kometa jest w tych srebrach. Tu jest ta gwiazda. Tu gdzieś była nasza kometa. Zaginęła nam kometa. Oddajcie nam kometę. Tak, nasza kometa powinna być gdzieś tutaj. O, tutaj jest. Tutaj mamy naszą piękną kometę. Wiem, że będzie masakryczny szum. Teraz na szeroko jeszcze. Piękne obłoki srebrzyste. Są naprawdę epickie. Niestety kometa już... Najlepsze jest to, że kometa przestała być widoczna, bo obłoki srebrzyste ją zasłoniły. Ale spójrzcie na to. Co tu się od Janie Pawla. Tam jest wschodni horyzont. Tam jest już wschód. Tutaj mamy teraz północny wschód, północ i południowy, kurczę, wschód. Zachód, zachód. Cały, cały czas to jest zachód. Ale co tu się dzieje? To jest w ogóle głowa mała. Piękne struktury. Dla komety jest niestety za jasno, ale dla takich obłoków srebrzystych jeszcze warto porobić zdjęcia. Piękne są.
Aktualizacja. Obłoki srebrzyste w tym momencie, dosłownie przed chwilą, to jest najlepsze, sięgają, sięgają, przestały się, przestają sięgać po południe. Tam jest południe. Nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu nie wiem. Ja jestem w szoku. Co tu się wyprawia? Podniosę kapeczkę wyżej. Przecież tam jest zenit. Ja już bardziej nawet nie, nie jestem w stanie odgiąć aparatu. Wyższym kątem już nie pójdzie. Tam jest zenit. One idą dalej, dalej, dalej. What? Co? No to jest niepojęte. To jest po prostu niepojęte. I do tego wszystkiego jeszcze piękna kometa. Ja nie wiem, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. To jest po prostu coś niewyobrażalnego. Ja powtórzę się, ja wiem, że się nieraz powtarzam, że niby właśnie na wschodzie słońca są potężne, ale kurde, że na południu Polski. Że to jest jakieś nie do... Patrzcie na to, no. Ten film będzie trwał z dziesięć minut. Po połączeniu jednego i drugiego. Ale kurczę. To jest epickie, to jest zenit. Przecież wy, to co obłoki zrobiły w niedzielę, jak wystrzeliły w, na radarach, że na południu Polski łapały, deli-, u mnie delikatnie zahaczały o południe, ale nie sięgały zenitu. Tak to, co się wyprawia w tym momencie, to jest jakiś kosmos.
Ja nie wiem, gdzie mam patrzeć. Komety nie jestem w stanie już zobaczyć, ee, bo jest za jasno powoli. Ale te obłoki. Miałem robić timelapsa, zrobiłem kilka strzałów na panoramę, ale ta mgła tu nad miastem i te obłoki srebrzyste, one się tak dopełniają, to jest taki widok. Także jeśli macie pogodę, to po prostu sprawdźcie sobie pogodę. Inaczej. Sprawdźcie sobie pogodynkę na godzinę, od godziny tak właśnie drugiej, przed drugą. W każdym razie między godziną pierwszą, pierwszą trzydzieści, a trzecią trzydzieści. Jeśli będziecie mieć pogodę, to po prostu wstańcie o tej godzinie, wstańcie o tej drugiej, znajdźcie odkryty północny horyzont i po prostu przy ta-, jeśli będziecie mieć szczęście, to ujrzycie tak potężne obłoki srebrzyste. To jest coś pięknego. No spójrzcie tylko na to. To można po prostu podziwiać. Niektórzy mają zorze na Antarktydzie, Norwegii, Reykjaviku na przykład, czy gdzieś. A kurczę, my na południu Polski, powtarzam, na południu Polski, co to się często nie zdarza. Mamy tak kosmiczny spektakl. No po prostu bajka. Po prostu bajka. Pomijając durne pytania, co tam świeci? Wenus. Tam świeci Wenus. A tu mamy południe. Tu gdzieś jest południe. I suro... Patrzcie na to. Co one tu robią. Myślę, że czas zrobić kolejnego timelapsa. Coś niebywałego. W tym momencie, jeśli one są u nas tak potężne, co się dzieje na północy kraju?